Ta zupa to bardzo poważna sprawa. Do jej zrobienia przyda Wam się dobry zestaw garnków. W tym mniejszym ugotujcie sobie ziemniaki, a w dużym na maśle z olejem podsmażcie jedną dużą cebulę pokrojoną w kostkę i od razu ją przyprawcie solą i pieprzem. Zetrzyjcie naprawdę dużą marchewę na tarce o grubych oczkach i dodajcie do cebuli, smażcie razem. W tym czasie zetrzyjcie kawałek selera oraz korzenia pietruszki, również na tarce o grubych oczkach. Smażcie wszystko razem przez chwilę i przyprawcie solidną porcją słodkiej papryki. Gdy się ugotują ziemniaki, odcedźcie je i odstawcie, a zupę zalejcie czterema litrami wody. Połówkę młodej kapusty poszatkujcie w piękne paseczki i dodajcie do zupy, niech się gotuje, aż będzie miękka. W tym czasie na patelni, dobrej patelni z tegoż właśnie zestawu, podsmażcie odrobinę dobrego wędzonego boczku z odrobiną oleju. Dorzućcie do tego wszystkiego jeszcze połówkę pokrojonej w piórka cebuli. Smażcie, aż będzie skwierczeć, aż się wysmaczy. Jak już takie będzie, dorzućcie do tego tych ugotowanych ziemniaków. A do zupy puszkę krojonych pomidorów. Zupa niech się gotuje około dziesięć minut, a ziemniaczki niech się dobrze podsmażą. Jak już to wszystko zrobicie, zaserwujcie sobie taką solidną porcję zimowo-wiosennej zupy, a jak jeszcze przydacie troszkę koperku do tej zupy, no toż to będzie naprawdę pyszna zupa.